Szalony konstruktor, akt pierwszy. Budujemy sobie zgrzewarkę. Bardzo potężną, 600 stopni. I potrzebowałem odzyskać materiał na grzałkę. Pamiętajcie, do tak ekstremalnych temperatur grzałka musi być wykonana z kantalu albo chromoniklu. Chromonikiel bardzo łatwo poznać po tym, że jest właśnie stosowany jako grzałka. Ma taki srebrzysty kolor, ale nie przyciąga go, jak widzicie, magnes. I właśnie po tym można poznać chromonikiel. Tu mam taką część czajnika, po prostu część grzewczą z czajnika. Wyjąłem z czajnika Philips wziętego ze zbiórki elektrośmieci, no i tak to będzie już, no. Po prostu wyjmę z tego drut i go użyję. Widzimy się w następnym odcinku.